Hej, ja jestem Cosiek i mam dzisiaj dla was streszczenie, można powiedzieć, drugiego Archon Questa Bliźniaków. Wprawdzie on ma tam swoją inną nazwę, ale de facto jest naszą drugą szansą na pozyskanie większej ilości informacji na temat Dainsleifa, naszego rodzeństwa, no i planów Abyssu. Jeśli nie widzieliście, to na kanale znajduje się już omówienie questa We Will Be Reunited, do którego ten dzisiejszy wielokrotnie się odnosi, więc zachęcam, by tam też rzucić okiem. A teraz zapraszam do spojrzenia na to, co wydarzyło się w questie Requiem of the Echoing Depths. Niejednokrotnie questy zaczynały się od zlecenia z gildii przygodystów i tym razem nie jest inaczej. Katrin odsyła nas do Yuheia, który niepokoi się wzmożoną aktywnością Hilichurli w okolicy Chasmu. Yuhei jest bowiem górnikiem, który jako jeden z nielicznych otrzymał zezwolenie na pracę na terenie Chasmu. Wspomina nam on, że Hilichurle wbiegają do podziemi i co najdziwniejsze, nie wychodzą z nich. Niepokoi nas to równie mocno jak jego, więc oczywiście decydujemy się mu pomóc. Zwiedzając głębiny kopalni natrafiamy na tajemnice, które czekają na odkrycie, lecz największą z nich zdaje się być podziemne miasto, które znajduje się na sklepieniu groty, wisząc do góry nogami. Nie mamy zbyt wiele czasu na podziwianie tego nietypowego widoku, gdyż tuż obok nas z portalu Abyssu wyłania się nie kto inny jak sam Dainsleif. Oznajmia nam, że w sumie nigdy tu nie był i trafił tu przypadkiem, podążając za tropem Abyss Heralda. Sugeruje on, że portale Abyssu działają jak jedna wielka sieć. Ich przypadkowy użytkownik może w nie wejść, ale nigdy nie ma pewności, gdzie wyjdzie. Tak samo stało się, gdy gonił nasze rodzeństwo i tak też stało się teraz. Bierzemy więc Daina ze sobą i kontynuujemy naszą eksplorację. Natrafiamy na rozpalone ognisko, przy którym to Dainsleif opowiada nam, że to miejsce jest dość dziwne, bo osłabia działanie jego klątwy, przez którą cierpi od wieków. W tym miejscu zdaje się odczuwać swego rodzaju ulgę. Co ważne, Dain mówi, że klątwa nieśmiertelności, jaka została na niego narzucona, jak i mieszkańców Khaenri'ah, którzy zamienieni zostali w różnego rodzaju potwory, nie do końca sprawia, że nigdy nie umrą. Mówi, że ciało i dusza będą nadal ulegać erozji, aż praktycznie przestaną istnieć, nawet jeśli śmierć nie jest formą, jaką ta erozja przybiera. Erozja to w ogóle dość obszerny termin w świecie Genshina, który przewija się w wielu momentach historii. Nie wchodząc tutaj w zbyt duże szczegóły, dopowiedziałbym jedynie, że chodzi tutaj raczej o jakiś proces, w którym to zatracana jest świadomość danej istoty, jej emocje i wspomnienia. Prowadzi to do zatracenia poczucia samego siebie, więc mimo iż nigdy nie umrą, to ich osobowość, ich ja przestanie istnieć. Dość przerażające, uwłaczające godności i chyba gorsze od samej śmierci, a przynajmniej ja to tak interpretuję. Możecie dać znać w komentarzach, jak wy na tą sprawę patrzycie. No ale wróćmy do fabuły. Podczas naszych rozważań zostajemy zaatakowani przez Black Serpent Knighty, którzy jak się okazuje niegdyś należeli do Gwardii Królewskiej Khaenri'ah. Naszą szczególną uwagę zwraca jeden z nich, który obserwuje sytuację z ubocza, by po chwili zniknąć. Po pokonaniu rycerzy wyruszamy dalej, wchodzimy do ruin odwróconego miasta, walczymy z kolejnymi rycerzami, potem znowu trafiamy na kolejnych, którzy już tacy skorzy do walki od razu nie są, bowiem okazuje się, że chronią oni Hilichurli leżących za nimi. Mimo wszystko dochodzi do walki, a gdy pojawiają się posiłki, pojawia się także wspomniany wcześniej rycerz, który wcześniej obserwował nas z ubocza, a teraz powstrzymuje atakujących nas rycerzy. Dainsleif uświadamia sobie, że ten wyróżniający się rycerz to Halfdan, jeden z elity Gwardii Królewskiej, który w dzień katastrofy otrzymał od Dainsleifa polecenie. Poinformuj wszystkich rycerzy Czarnego Węża, aby za wszelką cenę chronili lud Khaenri'ah. I wszystko wskazuje na to, że mimo iż utracili oni swój intelekt, to pozostał w nich ten rozkaz.
Konieczność chronienia Khaenri'ah i to właśnie dlatego stali nam na drodze. Podążamy dalej w głąb ruin, lecz na kolejnych rycerzy już nie natrafiamy. Trafiamy jednakże do głównego pomieszczenia całego kompleksu. Pomieszczenia, gdzie na suficie znajduje się fontanna, z której leje się woda, ale nie spada nam ona na głowy, gdyż leje się również do góry nogami. Według Dainsleifa to tutaj klątwa działa najsłabiej, co prawdopodobnie zawdzięczamy właśnie tej fontannie i jej wodzie. Dain wyjawia nam także, że klątwa go zżera i nie sposób się jej pozbyć. Przyrównuje ją do czegoś, co powoli zastępuje jego ciało. Pozbycie się jej to jak pozbycie się fizycznej części własnego ciała. Doprowadziłoby to po prostu do śmierci. Naszą uwagę przykuwa także dziwne urządzenie stojące na środku pomieszczenia, które zdaje się nie pasować do tego miejsca. Pojawia się także znany nam już rycerz Halfdan, tyle że tym razem nie znika, a sprawia wrażenie, jakby gdzieś nas prowadził. Idąc za nim docieramy do obozu Hilichurli, to w nim spokojnie spędzają oni ostatnie dni swojej egzystencji. Wśród nich znajdujemy specyficzny kwiat Inteiwat, który jest narodowym kwiatem Khaenri'ah i kwitnął kiedyś na terenie całego kraju. Jest on na tyle unikatowy, że po zakwitnięciu utrzymuje się zaledwie dwa tygodnie, po których więdnie. Co w nim najciekawsze, to to, że gdy zabierze się go poza teren Khaenri'ah, jego płatki twardnieją, a kwiat przestaje rosnąć aż do momentu, gdy nie powróci z powrotem do swojej ojczyzny. Właśnie dlatego Inteiwat jest symbolem wędrowca, który znajduje się z dala od domu, oznaczającym czułość do ojczyzny. Dokładnie ten sam kwiat nosi Lumine we włosach. Gdy Traveler zbliża się do kwiatu, doświadcza wizji z przeszłości. Dzięki niej dowiaduje się, że jego rodzeństwo chce odrodzenia Khaenri'ah, chce przerwać klątwę, mimo iż szanse powodzenia są bardzo, bardzo niskie. Uważa, że mieszkańcy Khaenri'ah woleliby jak najszybciej powrócić do naturalnego cyklu życia i śmierci, niż istnieć dalej takimi, jakimi są, bez odrobiny godności. Gdy opowiadamy o tym, co widzieliśmy Dainsleifowi, ten dochodzi do wniosku, że to właśnie dzięki urządzeniu, które widzieliśmy w głównym pomieszczeniu, Abyss zamierza pozbyć się klątwy i oczyścić Hilichurli z klątwy, tak by posłużyli za podstawę do odbudowy Khaenri'ah. Jednakże jako iż sam uważa, że nikt nie zna klątwy lepiej niż on, to jest przekonany, że działania Abyssu nie mają nawet najmniejszych szans na powodzenie, a skutkować będą jedynie jeszcze większym cierpieniem. Traveler w końcu pokazuje nam też, że myśli samodzielnie i nie jest do końca pewny, czy ufać Dainsleifowi. Koniec końców stwierdza, że nikt nie ma prawa decydować o życiu innej istoty, w szczególności, że Hilichurle już wybrały koniec, którego pragną, mając tu zapewne na myśli sytuację, jaką zastał w ich obozie. Jako już jego przekonania też prowadzą do tego, by przerwać działania Abyssu, decyduje się pomóc Dainsleifowi. Wtedy to widzimy, że z głównego pomieszczenia błyska jasne światło, sugerując nam, że Abyss przeszedł już do działania. Na naszej drodze staje też Abyss Herald, no ale co to dla nas? Wpadamy do głównego pomieszczenia dokładnie w chwili, gdy urządzenie w pełni się aktywuje, powodując ogromne cierpienie wśród prawie wszystkich zgromadzonych. No właśnie, prawie.
Bo na Abyss Lektorze nie robi to większego wrażenia. Czemu? Czyżby nie był on mieszkańcem Khaenri'ah? Co o tym myślicie? No w każdym razie w ostatecznym momencie zjawia się Halfdan, który w wielkim bólu rzuca się swoim ciałem na mechanizm, przerywając tym samym promień światła. Oczywiście, jak się można domyślać, Abyss Lektor nie jest zachwycony, ale tutaj wkraczamy my, no i cóż, ten też nie będzie nam już przeszkadzał. Mimo iż go pokonujemy, urządzenie wciąż działa, więc przez portale udajemy się zniszczyć urządzenia doprowadzające energię. No i hej, wszystko ustaje. Pojawia się także przed nami ostatni przebłysk duszy Halfdana, który przeprasza Daina, że nie był w stanie obronić ludności Khaenri'ah, jak ten mu przykazał. Wygłasza także do niego takie jedno wyniosłe zdanie. Khaenri'ah nie upadła, skoro wciąż tu jesteś. A Dainsleif odpowiada mu, że tak, nie upadła, dlatego nie potrzeba jej odradzać. Czyżby Dainsleif skłamał, by uspokoić Halfdana, a może faktycznie uważa, że póki on żyje, to jego ojczyzna też trwa razem z nim? Po tym wszystkim Dain stwierdza, że ten incydent trochę go osłabił, więc potrzebuje trochę czasu na powrót do siebie. Choć chyba nie potrwa to długo, bo przypomina nam, że operacja Loom of Fate, tak, to jest ta operacja z questa We Will Be Reunited, o której mówiłem w poprzednim odcinku dotyczącym tutaj Archon Questów bliźniaków. Ta operacja mająca na celu stworzenie mechanicznego boga zdolnego obalić Celestię. Jeśli nie wiecie, o czym mówię, sprawdźcie odcinek. W każdym razie tak, ta operacja podobno wciąż trwa, więc musi pozostać czujny. Podejrzewa on także, że urządzenie wzmacniające z naszej głównej sali może być jakoś połączone z tym planem. Koniec końców odchodzi w sobie znaną stronę, a my powracamy do naszego zleceniodawcy poinformować go, że Hilichurle zgromadzone na dole nie będą sprawiać problemów, jeśli zostaną pozostawione w spokoju. I tak też kończy się nasz Archon Quest. Mam nadzieję, że się podobało to streszczenie, że wszystko zrozumieliście. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego, hej hej hej, bye!